Oceanarium.
Staraliśmy się jak najszybciej przewieźć go do oceanarium, profesorze Wayne.
Świetnie. Ja i profesor Instrom nigdy wam tego nie zapomnimy. Dziękujemy.
Ależ nie ma za co.
Chcieliśmy się go pozbyć.
A co by się stało, gdybym nie złowił tego zamrożonego jaskiniowca?
Myślę, że za jakiś czas prąd oceaniczny przyniósłby go w te okolice.
Chyba trzeba go umieścić w jakiejś chłodni.
Tak, wstawię go do pokoju arktycznego. Tam jest bardzo zimno.
To byłby epokowy eksperyment, gdyby udało nam się ożywić jaskiniowca.
Ja bym wolała, żeby został zamrożony.
No, musimy już iść. Słyszysz, Scooby? Idziemy.
Dobra, Scooby-Doo. Przepraszam. Ej, zaczekajcie! Późno już, profesorze. Wychodzi pan?
Nie, posiedzę jeszcze trochę nad tymi notatkami o planktonie z arktycznych wód.
W takim razie ja idę na pomost. Chcę tam przeprowadzić e, pewne doświadczenia.
Bar szybkiej obsługi.
Ale było pyszne.
Mmm, ekstra.
Wszystko już zjedliśmy?
Został kawałek chleba i jedna kostka lodu.
No to dawaj.
Ciekawe, co słychać u naszego zamrożonego jaskiniowca.
Oj, właśnie mi się przypomniało, że zostawiłem wędkę w oceanarium.
Nic straconego. Wrócimy po nią.
Co?